Drodzy mieszkańcy, szczepmy się, bo tak trzeba dla bezpieczeństwa własnego, naszych rodzin, abyśmy mogli się spotykać, być ze sobą i być szczęśliwymi. Szczepmy się.
Zaszczepiłam się po to dla zdrowia swojego i dla całej mojej rodziny. Jestem najstarszą seniorką klubu seniora i dla moich kolegów i koleżanek.
Szczepię się z myślą o przyszłości, a nasze dzieci to nasza przyszłość.
Zaszczepiłam się po to, aby móc spotykać się ze swoimi znajomymi i oczywiście dla bezpieczeństwa swojego i dla mojej rodziny.
Zaszczepiłem się, bo to mój przywilej i obowiązek. Apeluję do wszystkich mieszkańców gminy. Idźmy do szczepień.
Bądźcie tak jak my, społecznie odpowiedzialni.
Na terenie gminy Czerniejewo szczepienia wykonywane są przychodni zespołu lekarzy rodzinnego Nowa Med w Żydowie. Natomiast na terenie powiatu gnieźnieńskiego funkcjonuje wiele punktów szczepień, w tym dwa punkty szczepień powszechnych, które są oddalone od gminy Czerniejewo zaledwie od 5 do 15 minut drogi samochodem. Pierwszy z nich znajduje się w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Gnieźnie przy ulicy Wrzesińskiej, a drugi w Centrum Kształcenia Zawodowego Ustawicznego przy ulicy Słowackiego również w Gnieźnie. Szczepimy się w gminie Czerniejewo. To u nas rodzinne.